Siemanko, ja jestem Milan i witam Was bardzo serdecznie w moim kolejnym unboxingu w odcinku czwartym. I w dzisiejszym odcinku otwieramy sobie kolejne autko. Będzie to Citroën C trzy W R C z firmy Majorette. No i co? Dzisiaj Wam przedstawiam kolejny samochodzik w mojej kolekcji. Mm, otwieramy sobie już ogólnie trzeci samochodzik z dziesięciu, bo dziesięć jest do otwarcia. I co, moi drodzy? Tak to się wszystko prezentuje. Mamy tutaj kolejny model. Tym razem mamy tutaj sponsora Abu Dhabi oraz pudełeczko tutaj z dwoma kierowcami. Nie bardzo potrafię to nawet przeczytać, macie w tym oto miejscu, więc nawet nie będę się produkował, sami sobie to ogarnijcie. Moim zadaniem jest to po prostu otworzyć i Wam pokazać, jak to wygląda. No i co, standardowo tutaj w tyle nic ciekawego nie ma. Tak jak kiedyś Wam wspomniałem chyba na drugim odcinku, um, że szkoda mi to, tego otwierać, bo jest to takie ładne, że aż szkoda to otwierać. No ale przecież wiecznie też to nie będę miał zamknięte. Ja tak, taką Wam ciekawostkę zdradzę. Ja, ja jeszcze te autka kupowałem, które otwieram, e, dla Was, e, teraz, jeszcze w tamtym roku. To było jakieś pół roku temu. To wszystko w szafce leżało i się tak, tak zwanie kisiło. Także no nadeszła chwila, żeby to w końcu otworzyć, prawda? No i dobra, moi drodzy, myślę, że nie mam tutaj co za bardzo tyle gadać. Przejdźmy do otwierania. Świetnie się to otwiera tutaj, bez żadnych problemów. Ten klej fajnie tutaj odchodzi. Tylko tyle zostało z tego pudełka. To wywalamy sobie na bok, bo to, bo to już jest nam niepotrzebne. No i dobra, zajmijmy się jak to zwykle pierwsze pudełkiem, które służy właśnie do chowania takich samochodzików. Świetnie wygląda. Standardowo na pewno tutaj w tyle nic ciekawego nie będzie. Tutaj macie również cały model tego samochodu. No fajnie to wygląda, fajnie. I co, otworzymy sobie standardowo te pudełeczko. No i nic tutaj w tyle, <laughs> przepraszam, w środku nic nie ma. Standardowo pustka. Zamkniemy sobie teraz te pudełko. No ładnie wykonane, no zwykły karton, ale bardzo taki kolorowy. Schludnie. Fajne, fajne. No i otwieramy sobie samochodzik, który jest to Citroën C trzy W R C dwa tysiące osiemnaście.
Solidnie to jest zapakowane, żeby się tutaj nic nie stało. No i mamy to, moi drodzy. Fajny samochód. Citroën C trzy W R C. Taką ciekawostkę Wam nawet e, zdradzę. W ostatniej serii, jaką nagrywałem dla Was z W R C osiem, jeździłem właśnie w trybie kariery tym oto samochodem. No i tak to wygląda. Fajnie wykonany. Przód, bok oraz tył, dach. Świetnie wygląda. No i co? Co my tutaj ciekawego mamy? Firma Majorette. Skala jeden do sześćdziesięciu jeden. Aha, czyli w poprzednim odcinku, jak otwierałem dla Was, był to chyba Hyundai, z tego co pamiętam. To skala była chyba większa, z tego co mnie pamięć nie myli. Wyprodukowano w Tajlandii. No i tutaj jest również model cały samochodu. Hmm, ciekawa sprawa, bo teraz tak się zacząłem zastanawiać. Wychodzi na to, że każde autko, jakie otwieram w tym momencie, tak jak w poprzednim odcinku na przykład, to miało zupełnie inną skalę. Ten ma jeden sześćdziesiąt jeden, mam nadzieję, że wy to widzicie. O, teraz powinniście widzieć. A tamto miał inną skalę, jestem pewny na sto procent. No ale nieważne, w ogóle tak na oko nie widać tego, żeby to było większe albo mniejsze autko. Naprawdę wygląda to bardzo, bardzo podobnie. No i dobra, sprawdźmy sobie, czy to jeździ. Jeździ elegancko, superowo. No i oto kolejne autko, moi drodzy, do kolekcji Wam zaprezentowałem mojej. To tyle z takich informacji. Kolejny unboxing zaliczony w otwieraniu autek z firmy Majorette seria W R C. No i tak to wygląda. Coś takiego. Okej. Bardzo możliwe, że słyszycie teraz karetkę, jak jedzie. <laughs> No niestety ja w mieście mieszkam, także tutaj karetka jeździ za karetką. Bardzo możliwe, że to słyszeliście teraz. No ale nieważne. Moi drodzy, tak to wygląda. Z mojej strony to wszystko. Ja dziękuję bardzo, że byliście ze mną na tym odcinku. No i zapraszam Was na kolejne odcinki z mojej nowej serii na kanale Unboxing. Otwieramy autka z firmy Majorette seria W R C. Jeżeli film Ci się spodobał, zostaw lajka, komentarz oraz zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału Mistrzuniu Ziomek Milan. Wszystkiego dobrego, cześć!